Jak myślicie Państwo, czy nasz język cienki lub gruby, mały lub duży, wąski lub szeroki? Czy to jest tylko taka nasza uroda? Według medycyny chińskiej wygląd naszego języka wskazuje na różnorakie problemy w naszych organach. Tu widzicie Państwo tak zwaną mapę języka. U nasady języka znajdują się obszary, które odpowiadają za nerki, pęcherz moczowy i jelita. Środkowy obszar języka odzwierciedla zaburzenia, które mogą pojawiać się w śledzionie, trzustce i żołądku. Brzegi języka wskazują na pracę wątroby i pęcherzyka żółciowego. Choroby serca i płuc można wykryć na podstawie stanu czubka języka. I jeśli w którymś z tych obszarów pojawiają się jakieś zmiany, to warto konkretnemu narządowi się przyjrzeć.